Cześć, tu Beata. Dziś mamy poniedziałek, czternastego grudnia, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to śmierć. A więc już na początku tygodnia będziemy doświadczać takiego swojego swoistego przejścia z jednego etapu w drugi. E, Możemy doświadczać również e, potrzeby, ale też z okoliczności, w których ta radykalna zmiana będzie zachodziła. Przede wszystkim te zmiany będą zachodzić bardziej wewnątrz nas niż w naszym świecie zewnętrznym, bo do tego też przede wszystkim, do tej transformacji odnosi się karta śmierci, ale ja przy okazji karty śmierci też często mówię, że im dłużej będziemy się trzymać tego starego, tego, co już być może przestało działać, czyli tego, co znamy, tym bardziej bolesna ta zmiana będzie, a musimy ją zaakceptować. Dobrze jest ją zaakceptować, żeby ona płynnie przeszła. Tym bardziej, że te zmiany nie zawsze są takie lekkie, łatwe i przyjemne. Więc to może być takie bolesne się odcięcie od starych spraw, od tego, co nas trzyma, od starych problemów. Jeżeli zdecydujemy się zignorować tą potrzebę zaakceptowania tych zmian, możemy odczuwać właśnie taką niemoc, niemoc ruszenia dalej, niemoc robienia czegokolwiek, czyli taką stagnację. Utkniemy w tej karcie czy w tej pozycji na dłużej, a to nie będzie ani dobre dla naszego zdrowia psychicznego, ani dobrze dla naszego rozwoju, ani też dobrze dla naszej, dla naszych działań w świecie zewnętrznym, więc warto, warto przyjrzeć się i zaakceptować zmiany, które nadchodzą. To nie jest łatwe, ja zdaję sobie sprawę z tego, że to nie jest łatwe, ale te zmiany muszą nastąpić, czy tego chcemy, czy nie. Jeszcze raz przypomnę, im dłużej się trzymamy czegoś, tych starych nawyków, tym bardziej bolesna będzie zmiana. My jesteśmy w tarocie Motherpeace Tarot. Ja spróbuję to wyostrzyć, bo to taka mała talia. O, zwróćcie uwagę, jak ona wygląda. Bogini śmierci tutaj położyła kości u podstawy czy u podnóża brzozy i ostrożnie złożyła ciało. To jest trochę wygląda jak takie łono, w którym szkielet został złożony, czyli coś starego, coś starego, co należy już zaakceptować, tak? To wygląda jak kształt łona czy kształt płodu, tak w tej talii też to o tym się mówi. I wkrótce, tak samo jak powiedziałam wcześniej, wkrótce będziemy gotowi na tą zmianę, tak? Na to, co, co nowe ma nam życie do zaoferowania. Stary czas się skończył albo dobiega już końca, tak? Więc pozwólmy tym liściom, które tutaj się znajdują, opaść i przykryć to, co, to, co już nie funkcjonuje.
Mm, więc w śmierci, czy w pozycji karty śmierci należy odpuścić czasami tą główną część siebie, tak? Zrzucić skórę, jak ten wąż właśnie tutaj zrzuca skórę, zostawić to za sobą. I oczywiście to zwykle wymaga dużego wysiłku i to, i to razy dwa czasami. I oczywiście możemy tak po cichu być gotowi na tą zmianę, ale i tak wciąż możemy odczuwać smutek, złość, ból, tak? No bo tu będziemy bardzo tacy podenerwowani, bo coś trzeba zmienić, coś, z czegoś trzeba zrezygnować, tak? To bolesne się odcięcie od starych problemów, o których mówiłam wcześniej. Ale zwykle śmierć, też o tym wspomniałam na początku, odnosi się do naszego ego, do naszej, do naszego wnętrza, tak? I chodzi tutaj o taką organiczną, spokojną, łagodną zmianę, chociaż zmiany bywają przecież trudne i wymagające i gwałtowne, ale chodzi tutaj przede wszystkim o tą transformację we, wewnętrzną, a nie zmiany zewnętrzne, tak? Czy o śmierć fizyczną. Karta śmierci rzadko kiedy albo prawie nigdy nie mówi o śmierci um, fizycznej. Tu przede wszystkim o odpuszczeniu czegoś, o śmierci tego starego, czego się trzymamy być może zbyt kurczowo. I oczywiście czasami chcemy spowolnić ten proces śmierci yy, i, i być może nie jesteśmy pewni, co się dzieje dookoła, tak? Innym razem możemy odczuwać takie zniecierpliwienie, bo kurczę, no ileż można czekać, już bym chciała, czy chciał dokonać tej zmiany, tak? Albo zaakceptować ją. Natomiast śmierć, czy odchodzenie, odpuszczanie tego czasami jest powolne, czasami jest nieświadome, więc to musimy, musimy na to poświęcić trochę czasu. I oczywiście możemy się trzymać pewnej formy śmierci i być może nie jesteśmy gotowi na to, żeby odpuścić, ale świadomość tego już bardzo nam pomoże. I jeżeli zdecydujemy się właśnie by, by zignorować te zmiany, czyli to, co powiedziałam wcześniej, będziemy odczuwać tą niemoc, tak? Ale tu będzie takie odrętwienie właśnie i takie e, poczucie, że utknęliśmy, e, że utknęliśmy na dobre, że nie możemy ruszyć dalej. Postarajmy się dziś zaakceptować przynajmniej fakt, że musimy zaakceptować albo powinniśmy zaakceptować nadchodzące zmiany. Musimy działać inaczej, musimy, czasami będzie to radykalna zmiana, jeszcze raz powtarzam, i być może trzeba będzie naprawdę się zdrowo napocić, żeby ją wypracować. Niemniej jednak jakby po drugiej stronie mamy tą niemoc ruszenia, mamy absolutnie niemożliwość wyjścia, nie możemy zrzucić tej, tej starej skóry, tak? I stąd będzie się brało nasze odrętwienie, nasze wkurzenie, nasza niemoc, a myślę, że nie o to chodzi, to znaczy myślę, że warto to przepracować. Dopiero po drugiej stronie będziemy odczuwać, uff, nareszcie.
Więc to jest karta bardzo transformująca, jak na początek tygodnia. Okej, może rzeczywiście lepiej na początku tygodnia niż na końcu tygodnia, bo łatwiej nam się zabrać za coś nowego albo zmierzyć się z czymś innym. Niemniej jednak spróbujmy dzisiaj um, wykorzystać energię karty śmierci właśnie do przejścia z jednego etapu w drugi, a przynajmniej zaakceptowania tych zmian. Tego nam serdecznie życzę. Pozdrawiam i do usłyszenia.